Jolanta Urban. Rymowany imiennik. Marta. Że panna Marta jest grzechu warta, zaśpiewał ktoś w piosence, a ja o Marcie, mówiąc otwarcie, napisać chcę trochę więcej. Marta, władczyni, czujesz się przy niej jak jej niewolnik, poddany. Ona wyniosła, słowem cię chłosta, by zaraz być przyłóż do rany. Trwała w przyjaźni, nie cierpi błaznów, woli ambitnych, mądrych. Ważna kariera i marzy nieraz, co wcale nie jest rozsądne. Kiedy zobaczę, jak Marta płacze? Ona się nigdy nie złamie, oszczędna w słowach, twarz pokerowa i wie, co przystoi damie. Czytał Bogdan Dmowski.